Playing with.
Lecę tutaj, kurwa lecę. Pytasz, kurwa, ile zarabiam rocznie tutaj bęcem. Ej, robię banger. Pytasz mnie, czy wszystko tutaj jest dobrze. Lecę tutaj, kurwa, dla mnie to może być kurwa co najwyżej zwykła pizda. Lecę kurwa, freestyle. Szalto kurwa, idę na miasto, pierdol sobie ciasto. Ciągle słyszę to, w głowie mam pojebany mentyk. Nie wiem, co się ze mną stało, tu na banie mi tu trochę siadło. Nie dociera tu do mnie, co się stało z moim ziomem? Co się stało z moim ziomem? Nie wiem, co się dzieje, trochę paranoja. Kurwa, twoja morda występuje tu na pornolach, pornolach. Kurwa, kupuję se to kole. Co ja mam w głowie, ja pierdolę. Idę sobie tu do shisha baru. Ej, robię sobie trap, kurwa, pytasz, ile zarabiam tu hajsu. Trochę mam tu szmalu, nie chwalę się tym, ale kurwa co najwyżej to lecę kurwa z tym. Ej, ej. Wszystko było dobrze do pewnego etatu. Jeden twój zły ruch, idziesz do piachu. Wiem, co się dzieje, wiem, co się dzieje. Mordo, ja też to kurwa kiedyś se kurwa oleję.